Składki ZUS. Ulga na start. Osoba fizyczna rozpoczynająca działalność gospodarczą może korzystać ze zwolnienia z opłacania składek ZUS społecznych. Tym samym przez sześć pełnych miesięcy opłaca tylko składkę zdrowotną do ZUS. Warunki, które należy spełnić, by korzystać z ulgi na start. Musisz być osobą fizyczną. Podejmujesz działalność gospodarczą po raz pierwszy albo podejmujesz ją ponownie po upływie co najmniej sześćdziesięciu miesięcy od dnia jej ostatniego zawieszenia lub zakończenia. Nie wykonujesz działalności na rzecz byłego pracodawcy, na rzecz którego przed dniem rozpoczęcia działalności gospodarczej w bieżącym lub w poprzednim roku kalendarzowym wykonywałeś w ramach stosunku pracy lub spółdzielczego stosunku pracy czynności wchodzące w zakres wykonywanej działalności gospodarczej. Korzystanie z ulgi jest dobrowolne. Przedsiębiorca może zrezygnować z tego uprawnienia, to znaczy z ulgi na start, przez dokonanie zgłoszenia do ubezpieczeń społecznych. Z ulgi korzystasz przez sześć pełnych miesięcy, co oznacza, że jeżeli założysz działalność w trakcie danego okresu, korzystasz z ulgi przez sześć miesięcy i jeden dodatkowy niepełny miesiąc. Pamiętaj, że zawieszenie działalności nie przedłuża okresu, w jakim możesz korzystać z ulgi. W TAXEON możesz wprowadzić informację o tym, że korzystasz z ulgi na start w sekcji Ustawienia. W obszarze zatytułowanym Rozliczenia z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych wybierz tak przy pytaniu, czy możesz korzystać z ulgi na start. Na podstawie daty rozpoczęcia prowadzenia działalności program wskaże, do kiedy obowiązuje ulga na start, a w sekcji Rozlicz okres będzie naliczana tylko składka zdrowotna. Uwaga! Gdy okres ulgi na start będzie dobiegał końca, musisz przerejestrować się w ZUS. Na podstawie deklaracji zgłoszeniowych wprowadź ustawienia składek obowiązujących po uldze na start. Nie odznaczaj tego, że korzystałeś z ulgi na start. Program uwzględnia ją tylko przez sześć pełnych miesięcy od założenia działalności. TAXEON wspiera przedsiębiorców. Możemy rozliczyć Twoją firmę online lub możesz to robić samodzielnie, korzystając z naszej aplikacji. Wybór należy do Ciebie. Najprostsza księgowość online. Sprawdź na taxeon kropka p l. Dziękuję za uwagę.